Dlaczego zdecydowałam się na wybór tematu, jakim jest postrzeganie społeczne? Przede wszystkim z dwóch głównych powodów. A pierwszym z nich jest pewna zmiana, która dokonała się w ramach nauk społecznych i szeroko pojętej humanistyki w odniesieniu do pojęcia, jakim jest wielokulturowość. A od jakichś 20 lat przeżywamy pewną fascynację pojęciem wielokulturowości i w ramach różnych nauk jest ona oczywiście różnie definiowana. Czy to jeżeli chodzi o nauki ściśle społeczne, jakim jest psychologia, socjologia, czy też o nauki typu literaturoznawstwo, gdzie pojęcie wielokulturowości jest stosunkowo pojęciem świeżym, gdzie dopiero rozwija się szereg myśli i podejścia dotyczącego problemu wielokulturowości w literaturze. Chciałam oczywiście skupić się na pojęciu wielokulturowości i pewnej ewolucji, jaka dokonała się w naukach społecznych, jeżeli chodzi o podejście do tego pojęcia. Ta ewolucja polega przede wszystkim na tym, że na początku psychologia kulturowa jako taka była postrzegana jako odrębna gałąź wiedzy. Pewien dodatek, z którym wiązało się oczywiście widzenie inności, odmienności przedstawicieli innych kultur jako pewnej egzotyczności. Wartością, która przyświecała badaczom i też rozumieniu pojęcia wielokulturowości, była oczywiście celebracja różnorodności, spostrzeżenie społeczeństwa w jego wielowymiarowym aspekcie, tego, w jaki sposób różne kultury składają się na doświadczenie wielokulturowości w społeczeństwie mieszanym. Obecnie takie pojęcie wyodrębniające psychologię kulturową, takie podejście, myślę, że zmienia się. Zmienia się w ten sposób, że nauki społeczne absorbują niejako treści związane z doświadczeniami psychologów kulturowych do własnego dorobku naukowego. Widać to chociażby poprzez analizę podręczników do psychologii społecznej. Jeszcze 10 lat temu w spisie treści wyraźnie uwidaczniały się oddzielne rozdziały dotyczące podejścia wielokulturowego, dotyczące badań kulturowych. Obecnie te rozdziały już zanikają. Natomiast w zamian za to poszczególne rozdziały dotyczące chociażby postrzegania społecznego, stereotypów i uprzedzeń, teorii poznania, one niejako w ramach tych rozdziałów obejmują swoimi treściami również treści związane z psychologią społeczną, z psychologią kulturową, ściśle rzecz biorąc. Dzieje się tak dlatego, że psychologia społeczna przestaje być psychologią studentów pierwszego roku psychologii uniwersytetów amerykańskich, a staje się psychologią kulturową w szerokim tego słowa znaczeniu. To znaczy w wynikach wszelkich badań bierze się pod uwagę to, że niekoniecznie takie same wyniki uzyskano by, gdyby przeprowadzono te badania w innym kraju, w innej kulturze. Z punktu widzenia przedstawiciela mniejszości, z punktu widzenia przedstawiciela migrantów, te wszystkie perspektywy brane są pod uwagę w ramach omawiania tych samych konstruktów w psychologii społecznej. To jest pierwszy z powodów, dla których zdecydowałam się omówić spostrzeganie społeczne w ramach tematyki migracji. Oczywiście należy sobie zwrócić uwagę na konsekwencje, jakie wywołała ta ewolucja myślenia o wielokulturowości w naukach społecznych. Wraz z tą ewolucją nastąpiła też zmiana w systemie wartościowania. To znaczy przestaliśmy się skupiać na tym, jak ważna jest celebracja różnorodności, chociaż oczywiście ona pozostaje dla nas ważna. Natomiast nasze rozmyślania aksjologiczne, nasze wartościowanie przesunęło się w kierunku równości szans, to znaczy zapobiegania dyskryminacji. Co z tego, że zdajemy sobie sprawę, jak wielką wartością jest społeczeństwo wielokulturowe, jeżeli nie robimy nic, aby faktycznie te różne spojrzenia, różne perspektywy społeczne ze sobą pogodzić. W jaki sposób budować konstruktywny dialog między przedstawicielami różnych kultur. Ta zmiana w psychologii społecznej, tak jak mówiłam, i szerzej w naukach społecznych, ona niesie ze sobą też zmianę wartościowania. Zmianę wartościowania, które z kolei wpływa na nasze postrzeganie innych, nie tylko w kierunku, które idzie nie tylko w kierunku dostrzegania różnic i celebrowania nawet tych różnic, ale w kierunku myślenia, co zrobić, aby lepiej współegzystować, co robić w ramach budowania polityki integracyjnej. A drugim powodem, dla którego zdecydowałam się mówić o spostrzeganiu społecznym, jest jego podstawowa rola, jaką odgrywa w naszym rozumieniu kontaktów z innymi. Spostrzeganie społeczne skupia się na dwóch rzeczach. Na tym, aby wyjaśnić, w jaki sposób wyobrażamy sobie innych i w jaki sposób nasze wyobrażenia interpretujemy. W jaki sposób tego dokonujemy zarówno na płaszczyźnie niewerbalnej, jak i werbalnej, opowiem w dalszych częściach.